Równanie z niewiadomą x nie ma rozwiązań, ma dokładnie dwa rozwiązania, trzy rozwiązania, pięć rozwiązań. Dobrze, muszę to równanie rozwiązać. To równanie jest w postaci, z lewej strony mam iloczyn. Iloczyn trzech czynników ma być równy 0. Kiedy trzy czynniki pomnożone przez siebie dają 0? Jeśli jeden z nich jest zerem, albo pierwszy, albo drugi, albo trzeci. Spróbujmy rozwiązać. Pierwsze właściwie samo wyszło. Drugie, x kwadrat równe 4 mogę przenieść na strony, spierwiastkować i pamiętać, że przy kwadracie są zawsze dwa rozwiązania. Dwójka albo minus dwójka. Trzecie. X kwadrat równe minus 4. Jaka liczba podniesiona do kwadratu jest równa minus 4? Nie ma takiej. Wszystkie do kwadratu są nieujemne, albo 0, albo dodatnie, więc tutaj brak rozwiązań. Tu rozwiązań nie ma. Inaczej mówiąc, x należy do zbioru pustego. Ile w takim razie to równanie ma rozwiązań? No 3. Jakie? Minus 2, 0 oraz 2. Z odpowiedzi, które tutaj są, jako poprawną wybiorę C, ma dokładnie trzy rozwiązania w zbiorze liczb rzeczywistych. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.